Przekonamy. Karta na galę WWE SummerSlam jest następująca. John Cena vs CM Punk Undisputed WWE Championship Match z gościem specjalnym sędzią Triple H'em. World Heavyweight Champion Christian kontra Randy Orton w walce o pas wagi ciężkiej w No Holds Barred meczu. Singles match Sheamus kontra Mark Henry. Daniel Bryan kontra Wade Barrett również singles match. I przepraszam, i walka o pas Div Kelly Kelly versus Beth Phoenix. Możliwe, że jeszcze zobaczymy mecz na SummerSlam, mecz R-Truth John Morrison oraz Alex Riley Dolph Ziggler o pas United States Championship, ale to dopiero może do karty dojść później po południu. Ja to nagrywam, teraz jest godzina 4:37, więc jestem świeżo, że tak powiem, po SmackDown, które było nagrywane we wtorek. No ale cóż. Zobaczymy, co się stanie na SummerSlam. Czy dojdą jeszcze te dwie walki, czy nie. W każdym razie wiem, że nic nie wiem w sumie, bo na razie dostałam propozycję nagrania odcinku SummerSlam z userem o niku i prawdopodobnie o imieniu Mateusz, no bo nie dawałby sobie chyba niku Mateusz, jakby nie miał tak na imię, no ale to nieważne. Jeżeli się wszystko powiedzie, to w poniedziałek będziemy nagrywać odcinek o SummerSlam i myślę, że też może nie w poniedziałek, bo w poniedziałek to będzie już wieczorem nagrywalibyśmy, więc możliwe, że już we wtorek będzie to ten odcinek udostępniony. No ja zapraszam do komentowania tego odcinka, również jak i poprzedniego, który był nagrywany dzień wcześniej niż dzisiaj, czyli można powiedzieć wczoraj. I zapraszam również do oglądania gali SummerSlam, która już w nocy z tej niedzieli na następny poniedziałek, czyli z 14 na 15 sierpnia o godzinie 2 w nocy. I błagam was, nie piszcie na czacie, czy tam na Shoutboxie, o której zaczyna się gala, bo wszędzie to jest napisane. Ja was bardzo, ale to bardzo proszę. A więc to tyle w tym odcinku. Żegnam się, The Original One.
The pain, you can't take it. I'm in control, I am your pain. After this, you won't be the same. This is my time, I make the rules. You mess with this and you die like a fool.
Here comes the pain. Here comes the pain. Here comes the pain.